Chcesz w jeden weekend poznać setki przedsiębiorców i właścicieli firm i zdobyć wiele wskazówek, jak ulepszyć i rozwinąć swój biznes? Seminarium ASBiRO to praktyczna konferencja biznesowa, której celem jest integracja przedsiębiorczych osób, aby mogli nawiązywać nowe znajomości, spędzić dobrze czas, wymienić się swoimi doświadczeniami oraz zdobyć merytoryczną wiedzę prosto od ekspertów.
Biznesowe seminarium składa się z dwóch części. Po pierwsze, z wykładów z przedsiębiorcami i ekspertami z różnych dziedzin, podczas których wyłącznie przedsiębiorcy przekazują wiedzę, dzięki której możesz skuteczniej i efektywniej rozwijać swój biznes, oraz głównego elementu, czyli dużej i niezapomnianej integracji, na której świetnie spędzisz czas oraz będziesz mógł poznać mnóstwo inspirujących ludzi, w tym prelegentów prowadzących wykłady.
Dla mnie seminaria ASBiRO to przede wszystkim ludzie, e, społeczność, atmosfera wzrostu, wzajemnego wsparcia, która nie kończy się tylko po seminarium, ale trwa długo, długo potem.
Osoby, które są bardzo kreatywne, osoby, które chcą robić coś więcej i chcą dawać coś więcej od siebie w dzisiejszym, no, trudnym dla nas świecie.
Ci, którzy tutaj są, inspirują mnie i pokazują, że, że można bardzo myśleć rozwojowo i, i życie nie opiera się tylko osobach, które mamy na co dzień, ale także na osobach, które możemy poznawać na nowo.
Zapraszamy przedsiębiorców z każdej branży, inwestorów, osób szukających inspiracji do działania oraz tych, którzy dopiero myślą o otworzeniu własnej firmy. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie w w w kropka asbiro kropka p l. Do zobaczenia na niezapomnianej integracji ASBiRO.